Zaczniemy od wzięcia głębokiego wdechu nosem i wydechu ustami. Łapiemy kontakt z naszym ciałem. Tu zaczyna się nasza podróż. Z każdym wydechem odpuszczamy wszystkie blokady i lęki, które zakłócają nasz dobrostan. Czasami nam się wydaje, że musimy kontrolować tak wiele rzeczy dookoła. Wspieramy wychodzenie z iluzji kontroli poprzez rozwijanie zaufania. Weź głęboki oddech. Powtarzaj za mną. Wybieram bycie swoim najlepszym towarzyszem we wszystkim, co mnie spotyka. Jestem swoim przewodnikiem, nauczycielem i domem. Jestem zakorzeniona i ugruntowana w mojej prawdzie. Tworzę życie, które jest spójne z tym, kim naprawdę jestem. Świadomie oddycham, łapiąc kontakt z moim ciałem. Jestem spójna z moimi granicami. Wybieram bycie lojalną wobec moich wartości. Pozostawiam moje serce otwarte. Mogę spokojnie żyć życie pełne lekkości i przyjemności. Nie jestem tym, co mi się wydarzyło.
Nie jestem moimi myślami. Doceniam i akceptuję siebie i stawiam zdrowe granice. Mam jasną wizję moich celów relacyjnych. Mam jasną wizję moich celów finansowych. Mam jasną wizję moich celów zawodowych. Moja wartość nie podlega negocjacji ludzi z zewnątrz. Kontroluję to, co wymaga mojej kontroli. Pozwalam światu zaopiekować się resztą. Jestem swoim opiekunem, nauczycielem i domem. Daję sobie czas na regenerację. Daję sobie czas na celebrowanie. Z każdym wydechem pozbywam się wszystkiego tego, co nie służy mojemu najwyższemu dobru. Pozwalam odejść wszystkim blokadom i lękom, które hamują mój dobrostan. Wspiera mnie życie, jakie tworzę. Wspierają mnie relacje, jakie wybieram i dopuszczam do siebie. Wspiera mnie moja umiejętność kochania i przeżywania.
Mogę spokojnie przeżywać swoją siłę. Mogę spokojnie przeżywać swoją słabość. Praca z odpuszczeniem kontroli pozwala nam porzucić rozmyślania nad przeszłością i gonienie za przyszłością. Zbliża nas do tu i teraz. Pozwalam sobie na to, by rzeczy w moim życiu działy się w wolności. Odpuszczam to, co mi nie służy lub nie jest dla mnie. Celebruję wszystko, co mnie karmi i niesie dobro. Oswajam uczucie odpuszczania jako stan zaprzestania walki i nadejścia ulgi. Ufam, że życie, jakie tworzę, przyniesie mi najwyższe dobro. Dzięki temu mogę iść w życie z moją mocą i nadal łagodnością. Pozwól się sobie zrelaksować i wrócić do swojej prawdy. Niech każdy oddech jest jak powrót do domu, do siebie. Życzę Ci miłości, spokoju i ukojenia.